Cześć, mam na imię Betty i w trakcie mojej podróży do Indii w 2020 roku odkryłam pewne ajurwedyjskie narzędzie, które stanie się kluczem do zachowania młodości i pięknego wyglądu Twojej twarzy. Jeżeli jesteś kobietą, to prawdopodobnie co najmniej raz w życiu byłaś na siłowni albo w inny sposób ćwiczyłaś brzuch, uda czy pośladki. A co możesz zrobić, żeby w taki sam sposób zadbać o swoją twarz? Zaproponuję Ci produkt, który pomoże Ci w codziennej pielęgnacji Twojej twarzy. Jest nim ajurwedyjski masażer Kansa Wand. To dzięki niemu pobudzisz mięśnie głębokie na Twojej twarzy, zlikwidujesz worki pod oczami i ujędrnisz swoją skórę, a efekty będą widoczne już po pierwszym zabiegu. Kansa Wand to stop czystej miedzi i cynku, czyli dokładnie tego samego materiału, z którego zrobione są misy tybetańskie. Masażer zbudowany jest z lekkiego i odpornego na wilgoć drewna tekowego, które importowane jest wyłącznie z południowej Azji. Używa się go z naturalnymi olejkami, na przykład z olejem sezamowym, który wzmacnia efekty odmładzające dla Twojej skóry. Zachęcam Cię również do znalezienia chociażby 5 minut dla siebie, gdzie będziesz mogła wykonać rytuał self-love przy odprężającym kadzidle albo pięknie pachnącej świecy. Ale o tym opowiem Ci już w następnym materiale. Chociaż skupiliśmy się na produkcie dedykowanym do twarzy, Kansa Wand występuje również w większych wariantach, które są dopasowane do pozostałych części Twojego ciała. Wszystkie wymienione przeze mnie produkty możesz zamówić na stronie www.kansawand.pl. Serdecznie Cię zapraszam. Otrzymujesz również ode mnie gwarancję, że masażery Kansa Wand pochodzą z małej manufaktury i są oryginalnym indyjskim produktem. Dla Twojej wygody po zakupie prześlę Ci dedykowany film z instrukcją i wariantami własnoręcznego masażu. Zobacz też inne filmy na moim kanale i zadbaj o siebie tak, jak lubisz. Do zobaczenia.